Cześć kochani, więc dzisiaj witam Was w kuchni bez makijażu, <laughs> z czerwonym nosem, bo cały czas kicham. Pomyślałam, że dzisiaj nagram vloga, znowu jest środa, znowu pilnuję Maxa, ale dzisiaj wstaliśmy o 8:40, bo na 9 miał do szkoły. Tak, Max chodzi do szkoły. Oczywiście, jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, Snapchacie czy Facebooku, to tym wiecie. Max poszedł teraz już do Junior Infants, potem Senior Infants i pierwsza klasa. Czyli tak jakby tutaj zerówka, można powiedzieć, trwa 2 lata, tylko że to jest wszystko w tej samej szkole, co będzie podstawówka. Czyli normalnie już mam mundurek, zadania domowe, także super. O godzinie 12:15 wraca do domu, znaczy ja idę po niego, także muszę się jakoś streszczyć, bo wtedy mam czas, żeby nagrać na spokojnie, bez Maxa gadającego do mnie. Także pomyślałam, że nagram właśnie ten makijaż, bo przy okazji tak czy siak muszę się pomalować do filmiku Back to College Haul. Miałam już go nagranego, miał być już edytowany w poniedziałek. Dzisiaj jest środa, jak już mówiłam. Miał być edytowany w poniedziałek, ale stwierdziłam, że kupię jeszcze więcej rzeczy, więc nagram już go jeszcze raz. <laughs> Także dwa razy ten sam filmik. Trochę marnuję przez to czas, bo mogłabym nagrać już coś nowego i mieć dwa filmiki. No ale pomyślałam, że zastąpię to tym vlogiem, że przy okazji będę nagrywać dzisiaj. Dużo się jakoś nie będzie działo. No ale zobaczymy, spędzicie po prostu ze mną taki dzień. No i śniadanko gotowe, soczek pomarańczowy oczywiście z lodem, winogrona troszeczkę tak dla smaku i pita z Filadelfią, także jestem spoko zadowolona, szybkie śniadanko. Zazwyczaj przy śniadaniu sobie oczywiście muszę pograć. Ja gram głównie w Bot Farm, te wszystkie gry inne ostatnio nie były w ogóle grane przeze mnie przez swoje już jakieś miesiące. Także chodzi o to, żeby sadzić zioło. Ale ta farma jest coś tego typu, jak kiedyś się grało na naszej klasie w różne farmy. Trzeba sadzić różne rzeczy, zbierać pieniążki. Wchodzimy sobie tutaj do tego domku. I tutaj mamy sadzonki. Ja już mam tutaj wszystko takie trochę upgrade'owane, można powiedzieć, bo długo już to gram. Nie wydaję oczywiście żadnych pieniędzy swoich na tą grę, bo chyba musiała być troszeczkę walnięta w główkę. Już nam się tutaj urośnie coś, musimy na to nacisnąć i pozbierać. Tutaj mamy takie coś. Pozbierać te wszystkie kwiatuszki. <laughs> Tak czy siak tutaj, jeżeli chcemy coś nowego właśnie zasadzić, to sobie tutaj już wybieramy, jaką chcemy roślinkę. Tutaj ich troszeczkę, można powiedzieć.
Powiedzmy, zasadzimy sobie to. No i wtedy płacimy 375 monet. Jak widać, ja mam już troszeczkę dużo tych monet, bo cały czas zbieram. No i jak sobie zasadzam, to po prostu wkładam. No i po prostu trzeba czekać tam powiedzmy 26 minut, 20 sekund do tego, aby zalać wodą. Jak są czasami pajączki, to po prostu trzeba to zabić i dostajemy na przykład jakąś nagrodę, albo dostajemy zielonego. <laughs> Tutaj mogę sobie tutaj dać wodę, muszę tak jakby zalać je. No i mamy też tutaj takie saszetki. Akurat mama <laughs> dzwoni. Się mama rozgadała. <laughs> Ja nie wiem, na czym skończyłam. Tak czy siak, tutaj mamy też takie woreczki, już tylko nawodnię. I te woreczki można użyć, aby przyspieszyć, tak jakby, żeby się urosło do końca. Ok, więc stacja do makijażu już jest gotowa do nagrywania. Tutaj sobie zawsze siedzę, tutaj mam parapet. Teraz sobie zmieniłam ogólnie w pokoju, jest teraz syf, bo musiałam wszystko z parapetu pościągać i ze stołka. Tutaj już mam rzeczy przygotowane do Back to College Haul, więc jak wiecie, rzeczy muszę pochować. <laughs> Dopiero co było sprzątane wczoraj. No ale mniej więcej tak to wygląda. W tym momencie jest komputer i wszystko tutaj. Także może jeszcze zdążę nagrać room tour, który zostanie dodany tam w inny dzień, żeby oczywiście nie dodawać wszystkiego naraz. No więc ja idę się malować. Jeszcze chciałam pokazać krem, który będę używać przed makijażem. Jest to krem z Ziai. Już wam tu jakoś muszę ostrość wyłapać. Jest to krem z Ziai, a on kosztował tylko 2 euro z czymś, także mega tani. Krem witaminowy nawilżający, także super kremik, bardzo ładnie pachnie. Także ja sobie posmaruję buźkę i zaczynam się malować. Dobra, mam nadzieję, że mi wystarczy miejsca na aparacie. Jak nie, to będę musiała niestety przekładać, to marnować czas. Niestety będę tym, ale trudno. Ogólnie teraz sobie wycieram rączki chusteczkami, bo nie wiem, jakoś tak ostatnio mam manię na punkcie mycia rąk i wycierania rąk, także ja mam ogólnie straszne uczulenie na kurz. I zauważyłam u mnie w pokoju tego kurzu bardzo szybko się zbiera. Dosłownie dzisiaj powiedzmy wytrze kurz i to już będzie cały pokój zakurzony. Więc też mam dużego miśka tego, co dostałam od Marcina na urodziny i on też się strasznie szybko kurzy. Muszę go wytrzepać na dworze, wyczepać. No ale jakoś się nie umiem za to zabrać. No i ogólnie chusteczki, które zawsze kupuję, są chusteczkami zwykłymi z Tesco. One kosztują tylko 60 centów, także bardzo fajna cena. Paznokcie muszę sobie pomalować, bo mam już mi urosły, jak widać. A to jest rzadkość, żeby mi paznokcie tak urosły. Ja wiem, że one mi się zaraz połamią. Także zanim to się stanie, to wolę je pomalować. Lekko przypiłować, żeby no już lepiej mieć lekko krótsze, niż żeby się całe połamały. No, więc co? Z tyłu są rybki, pokażę je Wam później z bliska, bo dokupiłam jeszcze 4 malutkie, dosłownie wczoraj. <laughs> Także no. I jeszcze zamknę drzwi i pozbędę się tych rzeczy tutaj, żeby was nie rozpraszały podczas makijażu. Także zapraszam do tego filmiku, bo na pewno vlog się pojawi pierwszy. Albo nie. Nie wiem jeszcze. Back to School Haul chyba się pojawi pierwszy, bo no bo już szkoła się zaczęła w sumie, no to wolę teraz szybko to dodać niż dodać w połowie z tego września, także dodam Back to School Haul i tego vloga, makijaż będzie dopiero później, także no. Ok, więc makijaż skończony. Nagrywam teraz telefonem, bo mój aparat musi się podładować. Później jak wrócę, muszę poprzekładać zdjęcia i filmiki na laptopa, żeby mieć miejsce. Jest jakoś 10 po, także muszę już wychodzić, bo Max kończy 15 po właśnie 12 szkołę. No i pójdziemy może na lody, pójdziemy do Grosika na chwilę, pogoda nie jest jakaś zbyt piękna. Nic nie zobaczycie oczywiście. Ale tak czy siak pójdziemy, wrócę do domku, zrobię właśnie to z aparatem. I chciałabym jeszcze nagrać właśnie ten haul, Back to College haul. I chciałam jeszcze podprostować sobie włosy, bo mam dzisiaj straszną szopę. <laughs> Także właśnie taki jest plan. Także no, idę po Maxa. To teraz wracamy do domu się przebrać. Mieliśmy iść od razu na lody, ale Max ma dość ciężki plecak. I oczywiście nie chcemy, żeby uświnił mundurek. <laughs> Później kolega do niego przyjdzie. Także ja wtedy będę miała czas, żeby ponagrywać. A zobacz, jaka psinka przyszła.
Cześć.
<laughs> Piesek.
No.
A Lili tam czeka na nas. Idziemy do Lili.
Lili! Lili był obok taty bluz.
Nie? Dobra, a mi sprawdziła już, co masz na zadanie domowe. Mamy trochę tego zadania do zrobienia. Tu mam taki zeszyt, w którym nauczycielka im daje zadanie. Nakleja im taką kartkę i tu wszystko pisze, co ma zrobić. Także zrobimy to, jak przyjdziemy od razu. A najpierw idziemy na lody.
I potem Marcel jedzie.
Tak, później Maxa kolega przyjedzie.
Marcel!
No, Marcel.
No bo mój ulubiony kolega.
No. Będziecie się ładnie bawić.
Tak, będę?
Dobrze. Ty nie idziesz, Lili, bo my na lody idziemy. Wieczorem idę na spacer.
Chodź.
Dobra, idziemy.
Bo nie mają buzi, a my.
No, glizdy nie gryzą. <laughs>
No.
Na chodnik.
Pamiętasz, jak my kopali ziemię i my tatą kopałem ziemię i my razem i my wzięli listy.
Wzięliśmy.
Nie ty, my tylko tata i ja.
<laughs> Dobrze.
I my wzięli, bo po to, bo ona,
Wzięliśmy się mówi.
bo my wzięli
Wzięliśmy.
my.
Bo ona mamę.
Wystraszyć mamę, wzięliście glizdy.
No.
Okej, miło bardzo.
Jak byłem w starym domu.
Okej.
Jak byłem mały, ja nie boiłem się ani nic.
Nie bałeś się.
Jak byłem mały, bałem się.
Okej.
Bo jak byłem mały.
<laughs> Dobrze. Idziemy na lody.
Ślimak!
Chodź.
Ślimak, ślimak! Ślimak! Nie wiem, ślimak.
Dobrze. Max. Pomachaj. <laughs> Dobrze, idziemy. Masz?
Tak.
Jaki ma kolor?
Pink i orange.
Jest ładny?
Tak. I zrób zdjęcie niego.
Okej. Zrobiłam. <laughs>
O, chcę zobaczyć jaki.
Okej, więc już mam dużo miejsca na aparacie, bo wszystko poprzekładałam już na laptopa. Jak czekałam na Maxa, kolegę, żeby przyszedł, to poprzekładałam to właśnie filmiki, ściągłam Movie Makera, zrobiłam z Maxem zadanie domowe. Ma nową książkę i w niej ma irlandzki, także trochę będzie ciężko, bo ja irlandzkiego nie robiłam, więc będę musiała też się uczyć <laughs> przy okazji, żeby móc mu pomóc w zadaniu. Strasznie skrzypi mi krzesło. Lili sobie tutaj siedzi, bo Max z kolegą bawią się w policjantów, czyli strzelają pistoletami, są głośni, także <laughs> Lili woli siedzieć tu ze mną. Także sobie tutaj drapie się na łóżku. Oczywiście moje bluzy wszystkie z drzwi pościągane, żeby w poprzednim filmiku nie przeszkadzały. No tyle. Makijaż wyszedł mi, jak mówiłam wcześniej, troszeczkę mocno, <laughs> jak na makijaż szkolny, ale wydaje mi się, że jest ok, tym bardziej, że jak już mówiłam 1000 razy <laughs> w tym filmiku, że mam okulary, także w okularach aż tak nie widać makijażu. Co jeszcze? Właśnie się zabieram za nagrywanie kolejnych dwóch filmików. Oczywiście koszulkę przebiorę tak, aby nie wyglądać tak samo w każdym z tych filmików, bo filmiki nie będą dodane w tym samym czasie. Chcę nagrać filmik z moimi szminkami z Essence, bo jest ich kilka. Bardzo je uwielbiam, są tanie, są ładne, piękne kolory. Moje kolory zazwyczaj się dużo od siebie nie różnią, bo są to cienie różu, także ja uwielbiam ten kolor, tak czy siak to Wam pokażę. I w osobnym jeszcze filmiku nagram ten haul, w którym Wam pokażę wszystkie rzeczy, które kupiłam sobie do szkoły. I ogólnie też kupiłam sobie ten cały kolor terapii. Byłam bardzo ciekawa, bo miałam właśnie ściągniętą aplikację na Facebooka, na telefon, w której sobie kolorowałam, no ale wiadomo, aplikacja to nie to samo, co sobie robić to ręcznie. W tanim sklepie, po 2 euro sklep Taki Euro Giant się nazywa. Kupiłam sobie za tam euro 50 chyba. Są właśnie takie różne do kolorowania. Do tego sobie dokupiłam kolory. Nie wiem, czy te markery będą dobre. Tak czy siak zobaczymy. Bo chciałam spróbować, czy faktycznie to tak bardzo rozluźnia <laughs> i uspokaja. Także zobaczymy. Także jest kilka tych rzeczy, które Wam pokażę w tym haulu, także bardzo serdecznie do niego zapraszam. I co jeszcze? Wcześniej chciałam Wam pokazać, ale nie wiem, czy na telefonie dobrze wyszło. Pierścionek, który zamieniłam się z dziewczyną na adwercie. Adwert to jest tak jakby Allegro, tylko że irlandzkie. O, taki ładny, śliczny, jak zaręczynowy pierścionek. Ja się zamieniłam za body. Body kupiłam w Lovelisa. I ja mam ogólnie rozmiar 10, czasami nawet 12. No i to, że mam duży tyłek, <laughs> to znaczy, że muszę mieć body ociupinkę większe. Czyli właśnie 10-12 rozmiar. Przez to, że tutaj muszę mieć obcisłe, bo tutaj jestem w miarę szczupła, ale mam większy tyłek, to potrzebuję dół troszeczkę większy. No i body musi być oczywiście dłuższe przez to. No i niestety to był rozmiar 6, a nawet nie zauważyłam, więc chciałam go sprzedać, bo tylko go, nawet nie przymierzyłam go dobrze, bo już wiedziałam, że jest za mało, jak już go wzięłam do domu. Więc wystawiłam go za dosłownie dychę. A pierścionek miała wystawiony za 15, ta kobieta, nie wiem, dziewczyna. I ona mi zaproponowała po tym body, czy się za coś chce zamienić z nią. No i sprawdzałam jej wszystkie te rzeczy, które tam ma wystawione i akurat pierścionek mi się spodobał. Pomyślałam, że cena praktycznie podobna, bo 15 euro 10, a body wiadomo więcej za przesyłkę się wyda niż za pierścionek w małej kopercie, także dzisiaj mi przyszedł. Jestem mega zadowolona, bo pasuje idealnie na mój palec środkowy. <laughs> Także ja nie noszę ogólnie innych pierścionków na palcu tutaj, bo wiadomo, tutaj powinien być zaręczynowy, tak jak mam tutaj. No i więc zawsze mam na środkowym, nie wiem czemu, ale jakoś tak mi się podoba. Więc idealnie pasuje, jestem zadowolona, bo widziałam rozmiar, był zapisany L albo K, a ja mam dość szczupłe palce, ja się nie znam na tych całych rozmiarach, ale na szczęście pasuje, więc jest super. No. Miałam sobie wyprostować włosy, ale stwierdziłam, że nie będę ich dzisiaj niszczyć, bo tak czy siak muszę jutro umyć znowu głowę, bo dzisiaj będę znowu szła na spacer dość długi. Wczoraj z mamą zrobiłyśmy prawie 5 km, Także super. I mam w planie też poćwiczyć, ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo wczoraj też miałam w planie poćwiczyć, ale już po tym spacerze to już mi się tak nie chciało, bo już byłam tak zmęczona, a jest strasznie duszne takie powietrze teraz ostatnio, pogoda jest straszna, bo jest strasznie zachmurzone, jest mgła z rana po prostu nieziemska, no i jest strasznie duszno, także na spacer nie aż tak dobra <laughs> pogoda. I co? No i poszłyśmy z Lili i z mamą na ten spacer. No i wróciłyśmy i już mi się naprawdę nie chciało, kąpałam się, położyłam się i tyle. Też, co jeszcze? Właśnie na nowym laptopie ściągam sobie Crossfire, także zobaczymy, jak będzie mi na laptopie działać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze z internetem dzisiaj. Założyłam sobie też zeszyt nowy z przepisami. Ajajaj. Mój zeszyt z przepisami wygląda tak. Właśnie wybiegli na dwór. Przymknę może okno, żeby nie było ich tak słychać. Więc tak wygląda mój zeszyt. Kosztował tylko euro 50, nawet ceny jeszcze nie ściągłam, a już zaczęłam w nim pisać. Bo ja ogólnie mam dużo już przepisów pozapisywanych, tych nawet co gotowałam wcześniej na YouTubie, jeszcze tragicznymi nożami i w ogóle. <laughs> No ale wiadomo, początki zawsze są ciężkie i zawsze trochę przypał i wstyd, ale trudno, każdy musi jakoś zacząć, więc tutaj sobie zapisałam przepisy Ami i w każdym rogu, bo stwierdziłam, że zrobię tak, że w każdym rogu będę sobie robić kolor. Na przykład niebieski kolor to są obiady, różowy kolor to są desery i zielony to są sosy. Także będę sobie jak na razie tak robić, jak coś jeszcze jakieś przekąski czy coś, to sobie zrobię nowy kolor. Jak na razie mam jakieś tam sosy, jakieś tam halloweenowe przekąski, ciasteczka. Wszystko, co kiedyś robiłam, miałam pozapisywane na kartkach i sobie teraz założyłam taki zeszycik. No bo wiadomo, już mi prawie 20 lat leci i muszę mieć już myślami już troszeczkę wyszłam z domu, bo chciałabym się wyprowadzić jak najszybciej. Wiadomo, teraz jeszcze to nie jest takie możliwe, ale jest bliżej niż dalej, więc muszę już takie rzeczy sobie zbierać, czyli przepisy, żeby później nie wydzwaniać do mamy, bo nie będę na przykład jakieś tam pierdoły wiedzieć. Teraz staram się właśnie, jak mama gotuje, pytać się jej dokładnie, co jak robi. Bardziej tak jakby przykuwać uwagę na te rzeczy, które wcześniej nie przykuwałam uwagi, także super. No i w poniedziałek zaczynam college, także zobaczymy, jak ten rok wyjdzie, jaki będzie, czy będzie busy, czy nie. No i tyle. No, więc ja się biorę za nagrywanie innych filmików, bo się trochę rozgadałam, już 7 minut gadam. Więc no.
Teraz dużo osób było ciekawych, jakie są moje rybki. No nie wiedziałam, że to kogoś będzie ciekawić. No ale jednak. Muszę jeszcze filtr do wody kupić, bo jeszcze go nie mam. Patrzyłam w sklepie, ale one są po pierwsze strasznie drogie, a po drugie, no takie same, kilka rodzajów tylko i tyle. Dlatego wolę przez internet gdzieś z Ameryki zamówić i mieć przynajmniej idealny filtr do mojego akwarium. Ja mam 30 litrów. Moje rybki wyglądają tak. Jest taka złota, jeszcze jedna złota rybka. Maksiu nazwał tamtą Michael, bo w GTA któryś tam gościu się nazwał Michael. Czarną nazwał Rabusiem, <laughs> tą nazwał Dory, a złotą nie wiem nawet jak nazwał. I tam jeszcze z tyłu. Uwaga, uwaga, nowe rybki, malutkie. One cały czas są z tyłu, nie wiem czemu one tutaj jest bliżej mnie, tak jakby nie wypływają. One cały czas pływają sobie z tyłu. No i woda jest strasznie mglista, dlatego muszę naprawdę ten filtr zamówić jak najszybciej. A ja nie mam konta na eBayu, także muszę poprosić tatę, żeby mi go zamówiła. Wczoraj nie mieliśmy czasu. Ma tutaj dwa sztuczne kwiatki i w ogóle naprawdę ten sklep jest tragiczny. Chciałam kupić sobie kwiatek prawdziwy, żywy do akwarium. I zgadnijcie, ile kosztował ten w pośrodku. Ten malutki. To małe główienko, że tak to mogę nazwać, bo to naprawdę nawet kwiatkiem nie jest. Zobaczcie, jakie to jest małe. 10 euro za takie małe coś. Także naprawdę się wściekłam, bo chciałam, żeby rybki miały żywo w tym akwarium. Naprawdę miały coś prawdziwego. A tutaj zobaczcie, takie małe coś. No, żeby mieli więcej tego, to musiała chyba z 3 takie. No to 30 euro za taki kwiatek, który się może zepsuć i będzie trzeba go wyrzucić. No bez sensu. Także, no. Się wkurzyłam. <laughs> No i tyle. Miałam jeszcze kamyczki posypane na dnie, ale musiałam je też wyciągnąć, bo przez nie też się szybciej troszeczkę akwarium brudziło. No ale póki nie mam tego filtru, to muszę poczekać, a wtedy już będzie wszystko fajnie, wszystko będę mogła sobie im dawać. Tu mamy jedzonko dla rybek, one je naprawdę uwielbiają. Już wam pokażę, jak bardzo je lubią. Tutaj mam takie otwierane i tutaj też mogę kupić lampę. Ale to są rybki do zwykłej wody, także lampa nie jest jakaś mega im potrzebna w tym momencie. Wolę najpierw kupić filtr, no i tutaj wsypuję zawsze, tu jest ta dziurka, wsypuję im jedzonko i od razu płyną do góry. <laughs> Głodomorki. No. <laughs> Także wcinają.
Dobra, poprzekładałam wszyściutkie teraz filmiki. Mam dosłownie dzisiaj 4 filmiki. Naprawdę to jest mój rekord, bo jest dopiero godzina chyba 4:20, 30 jakoś tak. Także naprawdę super. Mam dzisiaj nagrany, właśnie ten vlog nagrywam. Mam nagrany Back to College Haul, Back to College Makeup i jeszcze filmik o szminkach. Także mam nadzieję, że wszystkie wyszły w miarę ok, że mogę dzisiaj sobie wszystko poedytować wieczorem i dodać dzisiaj tego vloga, a później haul. Także super, nie mogę się doczekać. I co? I jak już mówiłam, jest po 4:00. Także pójdę zaraz iść robić obiad. Zjem sobie chyba parówkę, bardzo zdrowo jak zwykle. Dam Maxowi parówkę, zapytam się, czy Maxa kolega też chce. Jak nie, to po prostu zrobię te parówki, zjemy po prostu na szybko i będę robić obiad, bo rodzice wracają dzisiaj około 6:30. 40, nie, przed 7 po prostu jakoś będą. Bo rodzice wracają jakoś przed 7, także chcę zrobić obiad, żeby był gotowy, a mama wczoraj już zaprawiła kurczaka, różne tam nóżki i ten. Ja dzisiaj to tylko to wstawię do piekarnika i muszę pomyśleć po prostu o dodatku, ale dzisiaj kupiłam tak jakby bułkę z czosnkiem, taką do piekarnika, także może zrobię to i jakąś sałatkę, coś wymyślę. Tak czy siak, zaraz właśnie się <laughs> biorę za robotę. No i tyle. Max się cały czas bawi, także jest coś trochę dość głośny. Dalej jest pogoda taka, jaka jest, zobaczcie. Jest po prostu pochmurnie, ale jest tak duszno, że wytrzymać się nie idzie, naprawdę. Okej, więc ogólnie plan jest taki, że jednak nie robię obiadu, <laughs> bo rodzice sobie zażyczyli kebaba. <laughs> Czyli dzisiaj zamawiamy sobie kebaba, w sumie rodzice podjadą po niego nawet. Zwykłego, ja jem zawsze donera. Zwykły kebab bez chili, coś niezdrowego, dzisiaj jest niezdrowy dzień, można powiedzieć. Ale plan jest taki, <laughs> że to jest tak jakby nasz ostatni raz fast food, ostatni fast food. Już nie będziemy jeść fast foodów z rodzicami, będziemy starać się zamieniać różne produkty na zdrowsze. Także z mamą jutro będę robić cały plan. Także mam nadzieję, że nam to wyjdzie, bo naprawdę ostatnio ja strasznie jem niezdrowo. Nawet nie chodzi o to, że niezdrowo, tylko jem nieregularnie i za dużo jem właśnie tych na przykład rzeczy typu masło, jadłam za dużo chleba białego. No i wiadomo, celulit i te sprawy to wtedy nie za dobrze wygląda. Także chcemy się postarać to zmienić. Od jutra, dzisiaj ostatni posiłek taki niezdrowy, taki wiadomo cheat meal, <laughs> który był praktycznie codziennie. No dobra, kebabów codziennie nie jedliśmy, ale ja ogólnie po prostu, jak już powiedziałam, nieregularnie bardzo jem.
Trzeba zmienić po prostu ilość, zamienniki porobić różnych produktów i mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Ja zaczynam ćwiczyć ogólnie w domu, tylko tak jak już wcześniej mówiłam, dzisiaj pójdziemy chyba, nie pójdziemy w sumie na spacer, jeżeli jest taka pogoda, bo jest strasznie duszno i naprawdę jest taka mgła, że po tych ulicach nie za dobrze się chodzi, bo auta jeżdżą jedno za drugim. Więc po tych drogach nawet takich farmerskich to tak czy siak nie jest najbezpieczniej. Więc nie wiem, jak to wyjdzie, tak czy siak pewnie dzisiaj, jeżeli jem kebaba, <laughs> to nie wiem, czy się opłaca ćwiczyć, ale wydaje mi się, że porozciągam się, takie podstawy porobię, niedługie ćwiczenia, tak żeby rozgrzać ciało, żeby już zmotywować się, można tak powiedzieć. A jutro naprawdę już zacznę sobie robić większe ćwiczenia. I właśnie muszę sobie ułożyć godziny, no bo teraz będę do koledżu chodzić, dopiero w niedzielę dowiem się, jakie będę mieć godziny lekcji, także może będę ćwiczyć po lekcjach, może będę rano sobie ćwiczyć, nie wiem. Zobaczymy. I co jeszcze? Także jest godzina, jest po 5, zaraz Marcel, Maxa kolega będzie szedł do domu. To ja zejdę sobie na dół, wezmę laptopa i poedytuję trochę te filmiki, co dzisiaj nagrałam i poczekamy na rodziców. Właśnie lody przyjechały i mi przeszkadzają. Więc jest przed 7, moi rodzice zaraz powinni być. Także już ogólnie nie będę raczej nagrywać, bo zjemy, obejrzymy coś w telewizji, poćwiczę może później, ale tak jak już mówiłam, rozciąganie, coś takiego lekkiego. Poedytuję filmiki, może paznokcie pomaluję, bo jak widać mi trochę urosły i są naprawdę w dobrym stanie moim zdaniem. To żeby się nie złamały, muszę je pomalować. <laughs> I tak się skończy mój dzień, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam na Instagrama, Snapchata i te wszystkie stronki, linki, znaczy na dole. <laughs> No i do zobaczenia, pa pa!